Czyli teraz będzie spokojniej. Mogę w końcu odpocząć?
No, chyba. Ale ja tam wolę nieco pikantniejsze przygody.
O, te kanapki są całkiem pikantne!
Trzymaj.
Dzięki.
Myślisz, że Gangle jest w ogóle w stanie czuć szczęście?
Co?
Nie wiem, no. Jej komediowa maska codziennie się rozlatuje. Czy myślisz, że pogawędki z Zooble magicznie wszystko naprawią?
Może, po prostu nie chce spędzać czasu z kimś, kto stale ją poniża.
Ona uwielbia, jak ją poniżam.
Myślałam, że uczucia innych w ogóle cię nie obchodzą.
To... to nie... No racja, mam to gdzieś.
Czy ty masz jakiś...
O, o, chwila, nie. Ja przepraszam, nie miałam na myśli... No, to nie miało znaczyć... E, e, hej, Kinger! E, widziałaś te świetliki, co świecą o tam?
Gdzie?
Co to miało być?
Nic ważnego. Kogo to obchodzi? Ech, nie wnerwia cię czasem jej zachowanie?
Znaczy, chyba zwyczajnie jest miła.
Nie wiem, po prostu chyba za bardzo się stara. Utknęliśmy tu na... Ech, dlaczego ciągle udaje, że wszystko jest okej? Bo jak codziennie mówisz komuś, że ich kochasz, to... No, to traci to już sens. Ech, wiesz, po prostu czujesz, jakby chciała cię wykorzystać. Sam nie wiem. Poza tym jest tępa i wygląda dziwnie.
Hm, wszyscy tak wyglądamy.
<laughs> Że niby co? Masz tu przykład idealnej męskości. Moje uszy i ogon są tak bardzo dominująco samcze.
Ty nie masz ogona.
O czym ty kłapiesz? Bazę mam, jest... Co to? Gdzie jest mój ogon? Jak długo nie mam ogonka?
Nigdy nie widziałam cię z ogonkiem.
Kiedy by to w ogóle...